Hmm, czegoś mi tu brakuje.
Ty masz rację. Prezent dla Cheerilee musi być doskonały. W końcu Dzień Serc i Podków jest tylko raz do roku.
Można by dodać trochę wstążki.
Mhm.
Tak, ja też bym dała trochę koronki.
Odciski podków.
Brokat! Z brokatem zawsze wszystko wygląda ładniej.
To jest dopiero prezent godny naszej pani. Trzeba go tylko jakoś dotaszczyć do szkoły.
I poszukać trochę większej koperty.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń, razem dzień i noc. Mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
Jak to zrobiłaś?
Jest urocze i takie...
Dzień serc i podków.
Wielkie!
Chciałyśmy, żeby pani wiedziała, że lubimy panią najbardziej na całym świecie i że jest pani w dechę i że panią uwielbiamy i życzymy pani wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Serc i
I podków!
Dziękuję wam bardzo. Zachwycający prezent.
Na pewno dostała pani znacznie fajniejszy prezent od tego, no tego jedynego.
O, nie mam tego jedynego w tej chwili.
Serio?
Jak to możliwe, że ktoś tak wyjątkowy nie ma tego jedynego w Dzień Serc i Podków?
To nic takiego, kochanie. Mam wielu przyjaciół i wspaniałych uczniów, którzy mnie bardzo lubią. I spędzę z nimi cudowny Dzień Serc i Podków. Proszę o uwagę! Kto chce się teraz bawić w przypnij serduszko?
Ja, ja chcę! Ja chcę! Ja, ja, ja chcę!
Dzisiaj każdy kucyk powinien mieć tego jedynego. E, a ty co?
A ja sobie myślę i wymyśliłam coś wprost genialnego! Same znajdziemy tego jedynego dla pani Cheerilee.
To rzeczywiście genialny pomysł!
A widzisz?
No to na co czekamy? Dzień serc i podków wkrótce się skończy. Do roboty! Zaraz znajdziemy super kucyka dla Cheerilee.
Tak!
Do dzieła!
Ale to nie może być pierwszy lepszy. Ona jest najładniejszą klaczą w Ponyville. Jej wybranek powinien być najprzystojniejszym ogierem w całym mieście.
Cheerilee tak miła, jest, a do tego też bardzo mądra. Dobrego znajdźmy towarzysza jej. Niech pasują w układance serc. Lecz za młody ten, ten stary zbyt, a ten gorączki właśnie ma szczyt.
On jest za śmieszny, za drętwy zaś on.
Też coś.
Ten będzie dobry, wierz mi, ideał wprost.
Ma dziewczynę, więc znów klops.
Co do tego jest zbyt błyszczący.
A może ten?
Zbytnio pryskający. On nie, ten też znów źle.
On cuchnie!
A ten jej wyczyści z dżemu w kuchnię. Chyba wszystko już przepadło. Najlepsi są zajęci dawno. Jak w takim tempie znaleźć go, być może to był jednak błąd. Nie traćmy jeszcze wiary w to.
Robisz coś specjalnego w Dzień Podków i Serc?
O proszę, proszę, proszę!
Nie.
Udało się to właśnie ten. Serca Cheerilee przyspieszy bicie.
Zaraz, moment! Tak dla jasności, czy wy o moim bracie mówicie?
Sweetie Belle ma rację. Big Macintosh świetnie pasuje do naszej pani. Jest bardzo miły, ciężko pracuje.
Hmm, ale jest też nieśmiały. Na tyle, że nigdy nie poprosi Cheerilee, żeby z nim chodziła.
Może nie będzie musiał?
A?
Jeśli urządzimy im spotkanie w jakimś okropnie romantycznym miejscu, to ona poprosi jego!
To doskonały plan!
Tak, no to na co czekamy? Chodźmy im urządzić super romantyczną randkę! Tak!
Kwiaty! Koniecznie muszą być kwiaty!
Tak, już lecę!
Już idą! Mam dobre przeczucia. Nasza pani będzie mieć cudny dzień serc i podków!
Nasza pani i jej nowy wybranek!
Dzień dobry!
Dzień dobry, pani.
Dzień dobry, pani!
Więc mamy wam pomóc rozpoznać drzewo, które rośnie tutaj przy altance? To jest jabłonka.
Serio?
<laughs>
O, wiesz co, braciszku? W końcu naprawiłyśmy altankę same. Widzisz?
Skoro już tu jesteście, to może sobie urządzicie romantyczny piknik na kocyku? O rety, dla nas chyba nie wystarczy miejsca.
To my już lepiej sobie pójdziemy. <laughs>
Myślicie, że się uda?
Jasne, że się uda. Są dla siebie stworzeni.
Mamy dzisiaj piękny dzień.
Tak.
Masz jakieś plany na wieczór?
Nie.
No dalej, na co czekasz? Zaproś go wreszcie, długo tak będziesz stała.
O, widziałyście ich?
Big Macu,
Tak.
masz trawę w zębach.
O, no weź!
Cóż, to było dość dziwne.
Tak.
Muszę wracać do szkoły, ale miło cię było zobaczyć.
Tak.
A myślicie, że nie było dość romantycznie?
Może było zbyt romantycznie.
Mm.
Tak czy siak nie wyszło.
O, na pewno jest coś, co możemy...
O, przepraszam, w ogóle was nie widziałam, tak mi przykro.
Nic nie szkodzi, Twilight, to niechcący.
Czytam właśnie pasjonującą książkę o Dniu Serc i Podków. Wiecie, że to święto zaczęło się od trunku miłości?
Powiedziałaś o trunku miłości?
Tak jest! I nawet jest tu przepis.
A czy możemy pożyczyć tę książkę na jakiś czas dzisiaj?
Jasne, że możecie. Mam tutaj jeszcze jedną, która wam się... O!
Weź kawałek chmurki. Dodaj trochę tęczy. Mieszaj piórkiem Pegaza.
Ej!
Nie za szybko.
Podaj niczego nieświadomym kucykom.
Wiecie, trochę mi łyso, że ich tak ze sobą swatamy.
Niby czemu? Widać na kilometr, że do siebie pasują.
Tak, trzeba im tylko pomóc.
A my tylko chcemy, żeby byli szczęśliwi, tak?
Tak.
O, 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 już nadchodzą!
Dzień dobry, pani.
Cześć, dziewczynki. Dzień dobry. Powiejcie nam teraz, czemu tak bardzo chciałyście się z nami spotkać?
Poncz!
Co takiego?
Robimy poncz! Chcemy otworzyć kiosk i go sprzedawać w mieście, ale najpierw ktoś go musi spróbować.
Tak.
A wy możecie spróbować razem. We dwoje. Spróbować. No to zostawimy was samych. Znaczy się z ponczem.
Chyba już wiem, co jest grane. Wspomniałam dziewczynkom, że nie mam narzeczonego. I teraz one aranżują te dziwne spotkania, bo uznały, że masz nim zostać ty. <laughs> Ale ich prośbę możemy chyba spełnić. Ten poncz wygląda apetycznie.
Tak?
Już zaraz go wypiją?
Za przyjaźń.
Widziałyście? Oni go piją! A teraz patrzą sobie w oczy. <laughs>
To wielki początek wspaniałej miłości!
Big Macu.
Tak?
Czy może chciałbyś zostać moim narzeczonym?
Tak.
Tak! Nasza pani ma chłopaka! Nasza pani ma chłopaka!
Rzeczywiście mam chłopaka.
E, tak.
O!
Jesteś moim misiem, pysiem, ptysiem, kucysiem.
A ty moją misią, pysią, ptysią, kucysią.
Co on powiedział?
A ty moim fisiem, kisiem, bubisiem, patysiem.
A ty moją fisią, kisią, bubisią, patysią.
Big Mac! Ej! Hop, hop! Co z tobą?
Proszę pani, wszystko gra?
Od dziś mam tego jedynego. Pysiaczka, robaczka, rodzynka, psinka, ciapusinka.
Zdaje mi się, że dałyśmy im troszkę za dużo.
Moja pysiunia, munia, rodzynka, kocinka, ciapusinka.
Zdaje ci się.
Co myśmy narobiły? Mój brat się zachowuje, jakby miał w głowie siano.
Może dałyśmy za dużo chmurki.
Albo za mało tęczy.
A może... O, o!
Co miało znaczyć to o?
To, co im dałyśmy, to wcale nie był trunek miłości. To mogła być trutka miłości!
Co?
Tu jest napisane, że dawno temu pewien książę zrobił ten napój i podał go królewnie. Miał to być trunek miłości. Niestety nie za bardzo mu wyszło.
Jak bardzo nie za bardzo mu wyszło?
Więc tutaj jest mowa o smokach, upadku królestwa, ogólnym chaosie oraz że to wszystko stało się dlatego, że książę i królewna tylko patrzyli sobie w oczy i przestali się przejmować rządami.
Świetnie! Nie dość, że przez nas nasza pani i mój brat szczebioczą jak dwie ptaszyny, to jeszcze naraziłyśmy na niebezpieczeństwo Ponyville!
No co ty, pani Cheerilee i Big Mac nie sprawują władzy w kraju.
Ale oboje mają swoje obowiązki. Jeśli tak zostanie, o nie, nasza pani nie będzie mogła uczyć. Mój brat nie będzie zbierał jabłek. I nim się obejrzysz, nad Ponyville zapanują stada niewychowanych kucyków żądnych jabłek. To będzie chaos! Straszny chaos!
Jest odtrutka!
No to dlaczego nic nie mówisz? To ja tu wychodzę z siebie, a ty się czaisz?
Jeśli powstrzymamy ich od patrzenia sobie w oczy przez pełną godzinę, to klątwa pryśnie.
Jedną godzinę? Heh, załatwimy to w sekundę.
Ty pierwszy, mój dzióbeczku.
Nie, ty pierwsza, cukiereczku.
Nie, ty, brylanciku.
Nie, ty, kruszynko.
Lubię zakochanych, ale ci tak nadają od godziny. Co się z nimi stało?
<laughs> Kto wie?
Cóż, ta parka wkrótce będzie planować ślub. Wesele to dobry interes.
Wesele! No tak! Nasza pani i Big Mac powinni wziąć ślub.
Miałyśmy chyba ich rozdzielić, a nie połączyć.
Tak naprawdę nie dojdzie do ślubu, będą tylko przygotowania do ślubu.
Nie, ty mój ponczusiu w maśle.
Nie, ty moja bułeczko z cynamonem.
Dzień dobry, co u pani słychać?
Wreszcie mam tego jedynego.
A ja mam wreszcie tę jedyną.
Tak, to wiemy.
Rety, jesteście tacy zakochani, że pewnie już niedługo będzie wielkie wesele!
Wesele?
No właśnie, wesele!
Wesele.
Wesele!
Jeśli chcesz, żeby do tego doszło, musisz kupić piękny brylant swojej... Misi, ptysi, pysi, fisi.
Brylant!
Pyszczek!
A czy pani nie powinna zacząć szukać sukni? Chce pani ładnie wyglądać dla swego... Yy, yy, misia, fisia, chysia, pysia.
O, sukienka! Teraz nie mogą się spotkać. Ja się zajmę Chili, a wy obie Big Maciem.
Drobnostka.
Widzimy się za godzinę, kiedy będzie po wszystkim. Ta jest ładniutka, ale proszę przymierzyć. Dziesięć minęło, zostało pięćdziesiąt.
Nie. Nie. Ten też nie. Nie. Ale błyszczy. Nie. Wie pan, coś mniej błyszczącego.
Mhm.
Pani Cheerilee na to zasługuje. Ile czasu zostało? Już nie wiem, co gadać, żeby go zniechęcić.
Dwadzieścia pięć minut.
O! Gdzie mój brat?
Dokonał zakupu i szybko wyszedł. Mówił coś o spotkaniu z jakąś żabcią czy coś.
O! Dobra, postaram się go jakoś zatrzymać, a ty leć uprzedzić Sweetie Belle. O!
Co jest? Gdzie Apple Bloom? A Big Mac?
Jest już w drodze. Za nic nie może wejść do butiku.
O!
Odejdź! Odnajdzie ją! Jest silny jak koń!
Puść go!
Żabusiu! A!
Och, szczęście, że znalazłam te łopaty.
Jeszcze jedna minuta i czar pryśnie.
Żabciu!
Dziubdziuś!
Żabeczko!
O, przeszło im to, przeszło im to!
Czy ja noszę ślubny welon?
Tak.
A to jest materac i dół w ziemi?
Tak.
Dzieci! Czemu wyglądam, jakbym brała ślub w dziurze na ulicy?
Mogło się zdarzyć, że taka peczka trunku miłości, którą wam dałyśmy do picia, okazała się tak naprawdę trutką miłości, po której wam się zdziebko pofalowało pod grzywą.
Ale zrobiłyśmy to tylko dlatego, że myślałyśmy, że będzie wam miło spędzić razem Dzień Serc i Podków.
Naprawdę miałyśmy najlepsze intencje.
Rozumiem, że chciałyście dla nas jak najlepiej, ale...
Choćby nawet intencje były najlepsze, nie powinnyśmy się były do was wtrącać.
Nie można nikogo zmusić do bycia razem.
Każdy kucyk powinien sam sobie wybrać, z kim chce spędzić życie.
Przepraszamy.
Przepraszamy.
Będziecie mogły to sobie przemyśleć, wykonując wszystkie prace Big Maca na farmie Sweet Apple. Czy twoim zdaniem to sprawiedliwa kara?
Tak.
O, pani Cheerilee, co pani tu robi?
Tak dobrze wam idzie praca na farmie, że my zrobimy sobie piknik w altanie. Prawda, Mysiu Pysiu?
Tak, żabusiu.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Plus Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Magdalena Dwojak. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fiałkowska. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Monika Pikuła, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak i inni. Tekst piosenki Andrzej Brzeski i Janusz Onufrowicz. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.